Majestatyczne i różnie kojarzone, tak można określić ptaki drapieżne. Moi drodzy, ja jestem Dejtu i dzisiaj chciałbym się z wami podzielić wiedzą o tych ptakach. W tym odcinku jednak zajmiemy się głównie szponiastymi i sokołowymi, a sowy zostawimy na kiedy indziej. Pamiętajcie jeszcze o pytaniach do Q&A, więc jeśli interesuje cię coś o mnie, to serdecznie zapraszam do komentarzy. A teraz zaczynamy! Rozpocznę może od krótkiej historii szponiastych. Największym znanym jastrzębiowatym był tak zwany orzeł Haasta. Zamieszkiwał on Nową Zelandię i wymarł około 1400 roku, czyli dosyć niedawno. Jego rozpiętość skrzydeł nie była tak imponująca w porównaniu do tułowia oraz masy. Przekraczała ona 12 kg, czyli dwa razy więcej niż bielik. Jego najbliższym krewnym, jak podaje Wikipedia, jest orzełek włochaty, dużo od niego mniejszym. A jeśli chodzi o jeszcze starszego przodka szponiastych, to pomimo innego rzędu zaliczyć możemy wymarłego około 10 tysięcy lat temu teratornica. I co najciekawsze, mógł spotkać się z człowiekiem. A jak wygląda dzisiejsza sytuacja tych ptaków? Na świecie mamy około 290 gatunków szponiastych, a rodzina sokołowatych liczy 64. W Europie występują tylko 38 ze szponiastych. Największym obecnie żyjącym na globie jest harpia wielka. Występuje w Puszczy Amazońskiej, ale niestety grozi jej sytuacja tamtego lasu. Najmniejszym z kolei ptakiem, ale tym razem sokołowym, jest sokolik rudogardły. Waży on nieco więcej niż wróbel. Ciekawostka. Jak dobrze wiecie, ptaki drapieżne często znajdują się na flagach i godłach państw, choćby Polski, Niemiec czy Rosji. Ale czy wiecie, że na przykład w Polsce 15 na 16 województw ma herb z orłem? Wyjątkiem jest tylko województwo lubelskie. Z kolei w Niemczech dobrze widoczny orzeł jest na herbie tylko Brandenburgii. Na świecie powszechnie są stosowane ptaki różnych rzędów, lecz najczęściej są to ptaki szponiaste oraz sokołowe. Na koniec chciałbym porozmawiać o sytuacji tych zwierząt w Polsce. Ogólnie ptaków stwierdzonych w Lechistanie mamy dużo, bo ponad 450, lecz tylko 36 z nich możemy zaliczyć do omówionych rzędów, z czego wiele odwiedza nas bardzo rzadko. Do szponiastych należą m.in. trzy gatunki błotniaków, dwie kanie, czarna i ruda, wróblarz, gołębiarz, myszołów oraz każdemu dobrze znany bielik, który, ciekawostka, nie jest orłem. W przeciwieństwie do rzadkiego, ograniczającego się do gór orła przedniego bielik jest tak zwanym po polsku orłanem, a nie jak typowe orły z rodzajów właściwych. Polska populacja bielika raczej pokazuje progres, gdyż mamy teraz ponad 1200 par lęgowych. Dla porównania, około 30 lat temu było ich może ze 130. Dużo gorzej ma piękny i oryginalny rybołów. Ten stale liczy tylko 30-40 par lęgowych. Czemu? Myślę, że jednym z powodów jest irytujący właścicieli stawów rybnych fakt, że rybołów regularnie ich odwiedza.
Osobiście w życiu widziałem na dziko błotniaka stołowego, polnego, myszołowa, krogulca, jastrzębia, pustułkę i możliwe, że bielika. A jak wyglądają wasze obserwacje? Napiszcie o nich wraz z pytaniem do Q&A, do którego bardzo zachęcam. A ja mam nadzieję, że film wam się spodobał i dowiedzieliście się czegoś ciekawego. Widzimy się w kolejnym odcinku i do usłyszenia.